Jest luty 2022 rok. To wybucha wojna. I wtedy jakby faktycznie, to już powtarzałam i to też Państwo wiecie, bo już też mi powiedzieliście, rzucamy się na pomoc. I ta pomoc jest taką pomocą doraźną. Tu jest takie zdjęcie ze szkoły. Tutaj widzę, że to jest zdjęcie pewnie z jakiejś szkoły, po prostu są rozłożone łóżka. No tak było. To też pamiętamy. Te zbiórki, różnego rodzaju działania, o których teraz Państwo powiedzieliście. W tym lutym 2002, w ogóle w 2022 roku, tak naprawdę to społeczeństwo oczywiście odpowiedziało, ale wśród tego społeczeństwa było 17 tysięcy organizacji. Tak od razu, tak? Znaczy my od razu jakby zaangażowaliśmy się jako organizacje. To jest 23% organizacji. Po 2 latach, w 2024 roku, tych organizacji, które działają na rzecz uchodźców, jest mniej, co jest totalnie naturalne. 10 tysięcy to nadal jest całkiem sporo organizacji, które działają i pomagają osobom uchodźczym.